Planowaliśmy w 2019 roku. Roboty budowlane rozpoczęły się w marcu bieżącego roku. No, tak jak powiedziałem na otwarciu, nikt nie przewidział sytuacji pandemii i tutaj wielkie podziękowania za to, że mówiąc kolokwialnie firma, wykonawca spięła się terminowo, a to było dla nas bardzo ważne z uwagi na dofinansowania, które otrzymaliśmy na realizację tej inwestycji. Wykonawcą była firma Obud pana Budzyńskiego z Grodziska Wielkopolskiego i no, udało się w terminie zakończyć. Przede wszystkim wybudowano 4 nowe sale z zapleczem sanitarnym, została przebudowana kuchnia, a także powstały zupełnie nowe 2 place zabaw, które są dostosowane również dla dzieci z niepełnosprawnościami.
Żłobek już istnieje ponad 34 lata, dlatego a zapotrzebowanie na ilość miejsc znacznie wzrosło w naszej gminie, dlatego takie postanowienie, żeby wybudować coś większego. Dobudowaliśmy tutaj taką część, która się składa z 4 oddziałów, 4 grupy dzieci po 20, czyli 80 dzieci więcej, było 75, teraz mamy 155 razem. Nowa część jest bardzo nowoczesna. Jest zupełnie inaczej niż to w latach 80. było budowane. Jest ogrzewanie podłogowe, są piękne wyposażone łazienki, wszystko dopasowane do dzieci. Są wideodomofony, gdzie rodzic, który dzwoni, przychodząc po dziecko, widzimy, kto przychodzi. Jest to zabezpieczenie też dla nas, żeby nikt obcy nie zagrażał tutaj dzieciom. Sale są wyposażone w nowoczesne zabawki, wszystko jest certyfikowane. Mamy też interaktywne dywany, które działają bardzo rozwijająco dla dzieci, są w każdej sali. W jednej sali jest w tej chwili demonstracja tego dywanu. I mamy tutaj piękne zaplecze kuchenne, które jeszcze jest w starej części, ale jest wyremontowane, żeby spełniało wszystkie wymogi, które w tej chwili są potrzebne dla takich maluszków, ponieważ dla nich najważniejsze, żeby było to zdrowe jedzenie, a nie jakieś fast foody czy <laughs> inne rzeczy. Także staramy się tutaj jak najbardziej spełnić te wszystkie i uczymy dzieci też szpinak i też inne wszystkie warzywa i owoce, żeby jadły, ponieważ one się dopiero uczą tego, a one muszą poznać wszystkie smaki.
Na terenie miasta i gminy jest też kilka placówek prywatnych. No, z uwagi na to, że Nowy Tomyśl i okolice bardzo dynamicznie się rozwijają, tutaj dużo młodych ludzi osiedla się, zakłada rodziny, to ta kolejka Siłą rzeczy będzie, ale no na pewno nie jest taka, jaka była wcześniej. I patrząc na skalę miasta, jeżeli zapewniamy miejsce dla 155 dzieci, uważam, że to jest naprawdę optymalne rozwiązanie w tej chwili. A to też świadczy, tak jak mówiłem na otwarciu, o poziomie miasta, o zamożności. Jeżeli dbamy o wysoką jakość usług publicznych, to znaczy, że miasto się rozwija w dobrym kierunku.